Hej, cześć, cześć, czołem, witam dzisiaj wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z kolejnego filmu na kanale i tak jest, zapraszam was do oglądnięcia pierwszego gameplaya z komentarzem z pełnej wersji Battlefielda 4, jaki to miacie okazję oglądać na moim kanale. Battlefield 4 swoją premierę miał około 3-4 dni temu, no i muszę wam przyznać, że już zdążyłem w niego solidnie pograć, zresztą ten film miał być 2 albo 3 dni temu, no i niestety się nie wyrobiłem, głównie właśnie przez to, że grałem, ale właśnie dzisiaj w tych pierwszych wrażeniach, ponieważ dokładnie będą to pierwsze wrażenia, pragnę wam co nieco o tym Battlefieldzie powiedzieć. Na sam początek powiem wam, że rzeczywiście ta gra mi się podoba. Jeżeli miałbym ją oceniać pod takim okiem, że będę w to grał przez kolejne kilkanaście miesięcy, to rzeczywiście wydaje mi się, że te pierwsze wrażenia spełniają swoje oczekiwania i są naprawdę dosyć dobre. Ale nie będzie tutaj tylko o tym. Gameplay, który dzisiaj zobaczycie, jest kompletnie przypadkowy. Nagrałem go, nie wiem, podczas właśnie pierwszych 16 godzin gry i nagrywałem bardziej takie 16, bardziej takie 30-sekundowe klipy, które obrazują i single player, i multi w taki fajny sposób. No a więc dzisiaj właśnie będzie o pierwszych wrażeniach i zaczynając może powiedzmy sobie o tym, co jest niedobre, żeby potem przejść do bardziej takiej ubarwionej strony naszego Battlefielda. Co jest na początek zjechane w multiplayerze, to na pewno jest balans. Balans według mnie jest trochę rozjechany. W ogóle to się też chyba nie widziało, w którą stronę ma iść, jeżeli chodzi o łodzie, ponieważ łodzie są strasznie mocne. Ci wszyscy, którzy już mieli okazję sprawdzić Battlefielda, wiedzą, że ta łódź taka bojowa, ta taka jedna z bardziej podstawowych, jest bardzo mocna i po prostu pływając nią można zdominować serwer w bardzo wyraźny sposób. I to moim zdaniem nie jest zbyt dobre, bo kurczę, ciężko się gra, jeżeli ktoś po prostu wejdzie do tej łodzi i pływa nią cały, cały czas i nie daje nikomu innemu dostępu ani do morza, ani do tej strefy przybrzeżnej. A na przykład latając z Little Birdem, czyli tym fajnym, zgrabnym, małym, zwiadowczym helikopterem, strasznie ciężko jest kogokolwiek ustrzelić. To jest no takie trochę dziwne. I również niektóre bronie są dosyć dziwnie zbalansowane, bo niektóre zabijają za strzałem, a niektórymi trzeba naprawdę strzelać i strzelać, bo to jest, nie zadają praktycznie w ogóle obrażeń. Oczywiście mówię tutaj o karabinach szturmowych, nie wolno porównywać broni, na przykład karabinka z karabinem szturmowym, bo to się w ogóle mija z celem, ale naprawdę po prywatnych Po moich prywatnych odczuciach naprawdę wydaje mi się, że balans jest kompletnie rozjechany. Miejmy nadzieję, że to zostanie poprawione. Oczywiście dobrze, że to da się poprawić, ponieważ niektórych rzeczy już nie poprawią, a szkoda. No ale kolejną rzeczą, którą na pewno muszę poprawić, to jest warstwa techniczna i to jest, no kurczę, rzecz, która, no ja nie wiem, mieli tą betę, mogli popracować i nie wiem, czy do końca to zrobili, bo rzeczywiście, mimo iż gra działa lepiej, optymalizacja jest już rzeczywiście widać, że finalna, to gra nadal się masakrycznie crashuje, bugi graficzne są wszędzie, praktycznie, kurczę, w każdym miejscu gry znalazłbym jakiś błąd, mimo iż tego jest zdecydowanie mniej niż w becie. Rzeczywiście, to co było w becie, to było w becie, to co jest tutaj, jest tutaj, i nawet niektóre błędy są dziwne pod względem tego, że w becie to było i mogli to wyeliminować, ale niestety tego nie zrobili. Gra się również bardzo często crashuje, to mnie w ogóle irytuje kompletnie, że na przykład, nie wiem, gram sobie 15 minut, no i crash niestety tak jest i nie mogę dalej prowadzić rozgrywki, muszę znowu wchodzić na serwer. Co może przejdźmy dynamicznie do następnego problemu, co jest trudne ze względu na Battleloga, ponieważ Battlelog jest dziwnym trafem znowu dziwnie zrobiony i w ogóle nie da się go tak naprawdę używać w sposób racjonalny. Bardzo ciężko znaleźć jakiś serwer, który jest w miarę pusty i w ogóle w pewnym momencie, jeżeli już gramy na przykład długo i chcemy zmienić serwer, to w ogóle on wyszukuje jakieś dziwne serwery, na których w ogóle nie ma osób albo są tak zapełnione, że nie da się wejść. I to jest moim zdaniem takie najgorsze strony tego Battlefielda, takie premierowe zagwozdki, które muszą zostać poprawione i mogą zostać poprawione, ponieważ takie rzeczy jak już długość kampanii nie zostanie poprawiona, a jest niestety masakrycznie krótka, ponieważ udało mi się ją ukończyć w 3,5 godziny, mimo iż kampania jest naprawdę wypełniona po same brzegi emocjami, jest fajnie wykonana, ma kilka zakończeń, no dwa tak naprawdę zakończenia, ale naprawdę, naprawdę fajnie się mi grało w kampanię, była solidnym wstępem do multika, którego zresztą wzbogacała, jeżeli byliśmy takimi zbieraczami, ponieważ w kampanii można ogólnie zbierać bardzo fajne znajdźki do multiplayera. No i ogólnie kampania spełniła swoje zastosowanie, była krótka, była zwięzła, była na temat, można było się wprowadzić w klimat gry i rzeczywiście bardzo ładnie się w nią grało. No ale dobra, przejdźmy do głównego takiego kawałka tego ciastka, czyli właśnie multiplayera i to, co jest naprawdę fajne. Z samego brzegu, czyli Levolution, naprawdę spełnia swoje oczekiwanie. Bardzo na tych wszystkich mapkach, na których mieliśmy okazję grać, ta nowa opcja się po prostu sprawdza wyśmienicie. Mapy zmieniają się w sposób dynamiczny, można samemu wpłynąć w jakiś sposób na mapę i wbrew pozorom destrukcja otoczenia jest utrzymana na dosyć wysokim poziomie, czego gracze się po prostu bali, że jednak ta destrukcja nie będzie znowu doceniona, ale rzeczywiście jest bardzo dobrze.
Drugą rzeczą, która na pewno, i to jest moim zdaniem jedna z najlepszych zmian, która po prostu no, wywala tego Battlefielda w kosmos, to jest kustomizacja broni. Broń możemy dostosować pod siebie po prostu w taki sposób, że jest to nieprawdopodobnie fajnie zrobione. Te bronie, te, można powiedzieć, te celowniki, te wszelkie dodatki do broni, te wszelkie kamuflaże, które zdobywamy z tych battle packów, są naprawdę tak genialnie przedstawione w grze, że można nad tymi brońmi spędzić tak masakryczną ilość czasu. Potem po prostu można tak na nią patrzeć, no, nawet pod względem wyglądu na tym polu bitwy, że naprawdę to jest coś, nad czym można fapić całymi dniami. I już chyba doskonale wiecie, o czym mówię, bo teraz się normalnie, ach, kurczę, aż ująłem. Naprawdę bardzo, bardzo fajny, bardzo dobrze dopracowany element gry i to ludziom od DICE wyszło bardzo, bardzo dobrze. Tutaj się oczywiście należy do nich gromkie brawa, to wyszło fajnie. No i tryb Commander, który można niestety używać dopiero od 10 levela, nad czym byłem troszkę rozczarowany, wyszedł również bardzo dobrze. Wydaje mi się, że mimo iż na początku wydawało mi się, że on jest taki trochę przynudnawy, ten tryb, wszedłem do niego, pograłem tak z pół godzinki i tak kurczę, no jednak mi coś brakowało, ale później jak już ten team zaczął naprawdę wygrywać tę rundę, to było miodne. Jeżeli mogliśmy wybrać sobie jedną drużynę i im tak w tak masakryczny po prostu sposób pomóc, zrzucając nawet pod koniec czołg, więc to jest na pewno bardzo dobry, fajny element gry. I Commander na pewno będę sprawdzał, będę wielokrotnie nagrywał z niego filmy, ponieważ już niedługo wychodzi taka, można powiedzieć, androidowa wersja Battleloga Commandera i będziemy mogli również grać na właśnie tabletach z Androidem, a ja takich posiadam i na pewno dla Was tą aplikację sprawdzę. Co jako ostatni element gry? Oczywiście mnogość wszystkiego. Muszę Wam powiedzieć, że na ten temat jeszcze nagram oddzielny gameplay, ponieważ rzeczywiście tutaj się jest nad czym wywodzić. Ogólnie chodzi o to, że zastosowano wszystkie elementy tego, co widzieliśmy wcześniej. Wydaje mi się, że oni po prostu tworzyli tego Battlefield 4 na równo z dodatkami do trójeczki i niektóre elementy zastosowane właśnie w dodatkach w idealny sposób wkomponowali w podstawową wersję gry w czwórce. To jest bardzo, bardzo silnie, można to po prostu odczuć, ponieważ każdy element na przykład z dodatku, taki jak na przykład kanonierka, taki jak na przykład nawet te właśnie zrzucane samochody czy pojazdy po prostu z samolotu z AC-130, takie jak, nie wiem, na przykład jeszcze co tam było dodanego w tych dodatkach, zaraz wam powiem. No nawet w tym Aftermathie, jak się to wszystko zawalało, jakie to było w ogóle rozwalone, to wszystko czuć, że tutaj zostało zaimplementowane w mniej lub w większy lub w mniejszy sposób. I co najważniejsze, niektóre mapki po prostu dają się wyczuć klimatem w taki sam sposób właśnie jak w trójce. Co to znaczy? Na przykład w Close Quarters mieliśmy genialną mapę Scrapyard, po prostu złomowisko, na którym mieliśmy masę maszyn, jakichś tam wyrafinowanych rzeczy i tutaj rzeczywiście to jest na mapie zawód 311, to po polsku się nazywa Fabryka 311, ale ja nie lubię tych polskich nazw.
Jeszcze jedno, na przykład mieliśmy góry Elbrus w oczywiście Armored Kill. Tutaj również to mamy w tej mapie, gdzie mamy to wielkie więzienie i to jest ogólnie również fajnie przeniesione. Te elementy się zgrywają w idealny sposób w czwórce i rzeczywiście widać, że bardzo fajnie patrzyli na to, co społeczność robi z grą, bardzo dobrze, w bardzo dobry sposób analizowali to, co będzie się podobało, to, co się będzie podobało mniej i rzeczywiście wyszło to naprawdę fajnie. Nie wspominam również tutaj o wszelkiej mnogości wyposażenia, bo tego jest tak wiele, że naprawdę, jeżeli miałbym to tutaj w ogóle wymienić, to byłoby to naprawdę bardzo długim, długim procesem. Ale jak na sam początek jest dobrze, grę oceniam na bardzo wysoką notę. Jeżeli miałbym tak ocenić sztywno w skali od 1 do 10, czego nie lubię robić, to 8+ jak na razie bardzo, bardzo dobrze. Dziewiątkę zdobędzie, jeżeli wszystkie bugi zostaną poprawione, a dziewiątkę z plusem, jeżeli balans zostanie idealnie wkomponowany w rozgrywkę. Jak na razie możecie mój progres śledzić na Battlelogu, na co Was bardzo serdecznie zapraszam. Wszelkie zaproszenia będę już niedługo sortował i patrzył, kto już się mniej udziela i kto więcej, bo po prostu mi się już znowu skończyło miejsce na tej liście znajomych, a mam dużo nowych ludzi, którzy chcą do mnie dołączyć i na pewno jakąś część nieaktywnych graczy będą się powywalać, ale nie martwcie się, jeżeli jesteście aktywni, jeżeli widzę, że gracie, to na pewno wy na mojej liście zostaniecie. A jeszcze co z takich spraw bieżących, to na pewno będzie więcej gameplay z Battlefield 4, lecz musi się ogarnąć i w następnym gameplayu zresztą powiem, że będzie dużo zmian na kanale, dużo zmian się szykuje, ale mam nadzieję, że nie będą one aż tak fundamentalne, więc i tak będzie się Wam kanał podobał w taki sposób, jak Wam się podoba teraz. Dobra, to było na tyle. Bardzo Wam wszystkim dziękuję za to, że byliście ze mną na czas tego gameplaya. Nie zapomnij, jeżeli Wam się on podobał, to oczywiście możecie kliknąć łapkę w górę, zasubskrybować lub jeżeli coś Was zaintrygowało, również możecie ten gameplay skomentować. Cześć, czołem i do usłyszenia następnym razem w unboxingu. O, właśnie, Ghost się zbliża, no więc się szykuje genialny unboxing. W unboxingu lub gameplayu z komentarzem.
Aha, no i zapomniałbym. Pozdro dla Robalexa, który mnie już o to prosił kilka razy. No to cześć.